Cześć, jestem Waleria, witajcie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z wiadomościami kosmetycznymi września. Ja do tej pory nie mogę uwierzyć w to, że już jest wrzesień i że już jest tak chłodno, <laughs> naprawdę. Ja tutaj mam swoją ulubioną inkę i siedzę też w swetrze i wcale nie jest mi gorąco, a jest w sam raz. Więc no, trochę ponarzekam tutaj, że chciałabym, żeby jesień była też ciepła, ale nie wiem, wydaje mi się, że to już koniec i że będzie pochmurnie i deszczowo cały czas, tak chłodno. E, ale dobra, zacznę już Wam opowiadać o tych nowościach kosmetycznych, które już się pojawiły albo niebawem się pojawią na rynku kosmetycznym i które bardzo mnie zainteresowały. I zacznę od paletki, na którą czekałam przez chyba rok. To jest paletka od marki Natasha Denona, która się nazywa Retro Palette. I wcześniej, w zeszłym roku, chyba wiosną to było, marka wypuściła mini retro paletkę i ta paletka bardzo mi się podoba, ja ją uwielbiam, te wszystkie kolory. Dzisiaj mam makijaż wykonany z tą mini paletką i oczywiście chciałabym też mieć taką większą wersję tej paletki, więc oczywiście czekałam, jak podejrzewam, że duża ilość osób, która polubiła tą mini paletkę, też czekali na większą wersję. I nareszcie Natasha Denona wypuściła tą paletkę, która się pojawi już w Sephorze trzeciego września, więc to już, już za parę dni. I wiecie, na początku, kiedy usłyszałam, że będzie większa paletka retro, no to wyobrażałam ją sobie trochę w inny sposób. I kiedy zobaczyłam, że to paletka taka różowa, nudowa, jakaś mauve, no trochę byłam taka zawiedziona, szczerze mówiąc, bo chciałam, żeby tam e, byli bardziej kolory podobne do mini paletki, ale wciąż ta kolorystyka mi się podoba. Ja e, szczerze mówiąc lubię takie e, odcienie mauve, różowe w makijażach i myślę, że tą paletkę będę często używać, więc um, chcę tą paletkę zakupić. No i czekam, czekam, kiedy ta paletka się pojawi na stronie Sephory. A co wy myślicie o tej palecie? Czy również jesteście podekscytowani tą paletką, albo może na odwrót jesteście rozczarowani? Dajcie znać w komentarzach. No i jak już jesteśmy na stronie Sephory, to tutaj widzę teraz, że pojawiła się nowa paletka z marki Fenty Beauty, o której w ogóle nic wcześniej nie słyszałam. Chodzi mi o paletkę. <laughs> I to jest paletka na dwanaście odcieni i wszystkie te odcienie są bardzo użytkowe. Od razu przypomniała mi ta kolorystyka paletkę Patrick Ta, która wyszła parę miesięcy temu, ale tutaj u Fenty są jeszcze takie wyraziste różowe odcienie tej paletki. Bardzo ładna, wygląda świetnie, takie, taka codzienna paletka e, różowo-nudziakowa. I e, słyszałam też, że niedługo pojawia się paletka z różami z marki Fenty Beauty i właśnie te dwie paletki, paletkę cienie i paletkę róży, można będzie razem, razem połączyć. Ym, nie wiem po co, ale <laughs> będzie taka funkcja. Więc tak, ogólnie podobają mi się te kolory. Chciałabym oczywiście dotknąć tych cieni, spróbować przed zakupem, bo nigdy nie używałam żadnych cieni z marki Fenty Beauty, nie znam tej jakości. A na stronie Sephory widzę, że cena jest no, dosyć droga, dwieście piętnaście złotych kosztuje ta paletka, więc można już ją kupować. Też widzę, że tutaj pojawił się nowy błyszczyk, balsam z marki Huda Beauty, Honey Kiss. No i co jeszcze z takich nowości z Sephory? Pojawiła się tusz do rzęs z marki Rare Beauty. Kto na nią czekał, to właśnie jest. Też pojawiła się jedna z ostatnich kolekcji z marki Pat McGrath, czyli róże do policzków oraz mniejsza taka paletka cieni. I widzę też w nowościach Sephory, że pojawiło się, pojawił się nowy podkład z marki Tarte Amazonian Clay Full Coverage i napisano tutaj, że ten podkład daje pełne krycie, ale ma naturalne wykończenie. Wygląda na skórze jak druga skóra, jest niewidoczny, ale bardzo mocno kryje. No, jestem ciekawa. I że ma konsystencję pianki.
Więc coś ciekawego z marki Tarte. Też daję znać, że na stronie beauty stuff kropka p l pojawiła się nowa marka, która się nazywa Dominique Cosmetics. To jest marka, którą, która powstała dzięki Christine Dominique. To jest dosyć znana amerykańska youtuberka i ta marka już przez jakiś czas jest dostępna ogólnie na rynku kosmetycznym, ale dopiero weszła na stronę Beauty Stuff i, i na rynek polski. Ja słyszałam dużo pozytywnych recenzji na temat tej marki, nigdy nie próbowałam niczego z tej marki, ale widzę tutaj na stronie Beauty Stuff, że są dostępne trzy palety cieni, są dostępne róże kremowe do policzków, rozświetlacze kremowe, cienie takie duochromowe w płynie oraz pomadki do ust, matowe, szminki i kredki do ust. Oczywiście jestem ciekawa wypróbowania nowej marki. Najbardziej mnie ciekawią te pomadki, szminki do ust, oczywiście cienie do powiek. Tylko na razie nie jestem pewna, którą z tych paletek chciałabym wypróbować i róże do policzków wyglądają też bardzo, bardzo ładnie. Nowa marka kosmetyczna pojawiła się na rynku i już w sumie jest dostępna. To marka, którą stworzyła Rosie Huntington Wesley, Wesley. <laughs> Nie jestem pewna, jak prawidłowo wymawiać ją nazwisko. W każdym razie to jest dosyć znana modelka Victoria's Secret, która przez jakiś czas ma swojego YouTube'a. Ja też obserwuję jej kanał na YouTubie. Jest to bardzo osoba taka elegancka i stworzyła właśnie markę kosmetyczną Clean Beauty, która się nazywa Rose Incorporated. I tutaj w tej marce od razu są kilka produktów takich i do pielęgnacji twarzy. Ona ma toner z różową glinką, który jest dedykowany do skóry problematycznej z trądzikami oraz serum rozświetlający, nawilżający serum. I też oczywiście są kilka produktów do makijażu i przede wszystkim Rosie bardzo poleca swój korektor, korektor pod oczy i do makijażu twarzy. Ona mówi, że ten produkt, jak wszystkie jej produkty, posiada dużo w sobie fajnych, dobrych składników I że ten korektor w sumie ona używa zamiast podkładu też. Ma dobre krycie, ale nie wysusza, a nawet przy, przeciwko nawilża skórę i wygładza. Też ma tutaj szminki do ust w postaci kredek, matowe szminki, ale też nie wysuszające. Ma tutaj chyba sześć czy siedem odcieni tych szminek oraz kremowe róże z wymiennymi wkładami, co jest bardzo fajnie. I też ma tutaj sześć odcieni tych róży oraz ma pędzle do makijażu twarzy. I ta marka jest dostępna w Sephorze, tylko nie w polskiej, a w amerykańskiej. Dostępna też na stronie branda Rose Incorporated i w niektórych sklepach brytyjskich też jest dostępna, więc ja jestem pozytywnie nastawiona na tą markę. A z kolei na stronie Look Fantastic jest dostępna nowa paletka z marki um, Urban Decay, która się nazywa Naked Cyber. Sama paletka, samo opakowanie wygląda przepięknie, bardzo mi się spodobała, ale zawartość tej paletki, no na zdjęciach przynajmniej, wygląda trochę tak nieciekawe. <laughs> Niektóre swatche, które widziałam w internecie, są bardzo ładne. Ta paletka ma w sobie takie cienie bardzo pastelowe, błyszczących dużo odcieni, są tam duochromowe cienie, metaliczne cienie, parę matowych zwykłych cieni. No, niektóre swatche naprawdę są fajne, inne swatche są jakieś tak, takie sobie. Chciałabym oczywiście na żywo zobaczyć sama tą paletkę, no ale opakowanie i zawartość trochę się mocno różnią, <laughs> więc nie wiem. Z jednej strony jestem ciekawa tego produktu, a z drugiej strony obawiam się, że będzie to porażka. Też słyszałam, że Ariana Grande też zamierza wypuścić swoją markę kosmetyczną. Co o tym sądzicie? Więc tak, u mnie na dzisiaj wszystko. To były wszystkie wiadomości, wszystkie nowości kosmetyczne, które mnie interesują w tym miesiącu na ten moment. Dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną. Napiszcie w komentarzach, które nowości Was najbardziej interesują i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!